Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie dwudziestego trzeciego stycznia. Ja jestem Magda i tutaj na kanale z kawką, z poranną kawką, kochani, opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Moi drodzy, dziękuję Wam z całego serca wszystkim, że jesteście. Do wszystkich nowych subskrybentów dziękuję z całego serca. I kochani, jestem Magda. Jeżeli będziecie się do mnie zwracać, nie zwracajcie się do mnie Pani Magdo. Jestem Magda. Ja do Was też mówię po imieniu. Nie wiem, ile macie lat. Nie wiem, czasami po nikach się tylko zwracam, bo nie wiem, czy to kobieta, czy mężczyzna jest, jest za tą nazwą. Ale tutaj jesteśmy taką, takimi duchowymi przyjaciółmi. Tu nie ma imion i też nie mamy lat, bo dusza nie zna wieku, dusza nie zna ograniczenia czasu. Ten czas to wymyślił sobie człowiek i to tak go wymyślił, że go trochę spieprzył, no, bo, bo co, luty ma dwadzieścia osiem dni, a czemu reszta ma tyle? Przecież kiedyś kalendarz był inny, było dziesięć miesięcy, w ciąży też jak się chodzi, to się chodzi księżycowo, są lekarze, którzy liczą księżycowo, więc yy, zostawmy to, zostawmy to paniowanie, tą hierarchię, dusze też nie lubią hierarchii, po prostu jesteśmy. Moi kochani, dzisiaj powiem, jest energia odcinająca księżyca. Zbliżamy się do nowiu, nów mamy za chwilę i warto, naprawdę warto tą energię księżyca wykorzystać, wykorzystać do oczyszczania, do sprzątania domu, do tego, żeby nam ubywało. Teraz nie modlimy się, nie prosimy o przybycie, teraz robimy wszystko, żeby nam ubywało. Więc jeżeli ktoś, jeżeli ktoś, no przypuśćmy, ma długi i prosi o, yy, i prosi o to, żeby było łatwo i było lżej, to zamieńcie też sobie te długi na pewnego rodzaju inwestycje, bo zainwestowaliście pewnie w coś te pieniądze, nawet i może zainwestowaliście te pieniądze w jedzenie, a jak zainwestowaliście w te pieniądze w jedzenie, czyli zainwestowaliście te pieniądze w swoje życie. Jeżeli zainwestowaliście tą pożyczkę, to co pożyczyliście, to co pożyczyliście na wakacje czy na samochód, to też jest pewnego rodzaju inwestycja. Inwestycja w mój odpoczynek, inwestycja w mój komfort, żebym mogła w ogóle na przykład dojeżdżać do pracy. I kochani, zmienicie tok myślenia, zmieni się też energia. Warto zacząć myśleć w kategoriach energii, bo dług, jak słyszymy, no to już mamy jakieś tam ciarki, tak? Niektórzy już jak słyszą kredyt, to ich po prostu aż wzdryga. Ale po co? A jak usłyszą inwestycja, to mogą się zdecydowanie lepiej czuć. Więc zamieńcie sobie, zamieńcie sobie to, co wzbudza was te takie drgania i, i złe samopoczucia na inne wyrazy. Jeżeli ktoś jest chory, to też warto zobaczyć, Skąd ta choroba się bierze? Jest w tej chwili mamy tyle technik wyłożonych, wiecie, jak kawa na ławę. Mamy totalną biologię, mamy ustawienia systemowe, tak? Tam też możemy zobaczyć, skąd się bierze, skąd się bierze choroba, dlaczego przeżywam, dlaczego doświadczam tej choroby, zobaczyć, co jemy, może coś nam szkodzi. Kochani, wszystko jest to osoby, które otwierają kroniki Akaszy, to też możecie pytać, jak mam zamienić te słowa? Mistrzowie, to, to słowo wzbudza we mnie, sami też możecie pytać swojego przewodnika, anioły, to wzbudza we mnie takie drgania, wzdrgania. Co ja mam doświadczyć? I warto, kochani, naprawdę warto się temu przyjrzeć, pozamieniać słowa, żeby nam było lżej i lepiej. A teraz, właśnie w momencie, kiedy księżyca ubywa, odcinamy. Jeżeli mamy jakieś inwestycje, no to sobie robimy tam. Dobrze, moje inwestycje są już wszystkie spłacone, moje konto jest czyste, wyzerowane. Nawet można sobie patrzeć, jak my tam wpłacamy pieniądze i te pieniądze zmniejszają nam naszą inwestycję, ciach do zera zrobione. Po nowiu księżyca wtedy sobie możemy dodawać, dobierać, tak? Tu sobie teraz na przykład wypalamy swoje choroby, uwalniamy, wydmuchujemy w świeczkę. Jest kilka też technik, można sobie samemu taką technikę wymyśleć, która działa dla Ciebie, bo to jest Twoje. Na mnie może działać dmuchanie w świeczkę, a na Ciebie może na przykład yy, pisanie kartek i palenie zadziałać. Więc tutaj warto też sobie pod siebie tą metodę znaleźć i ją zrobić. Często też mnie pytacie, czy robię to dobrze. Robisz to idealnie, robisz to idealnie, robisz to perfekcyjnie, tylko patrz zawsze, żeby używać dobrych słów. Nie, że nie chcę już tego, tylko po prostu mam tak i tak. Jestem wdzięczna za to i za to. I co jest też bardzo ważne, nasze życie zacznie się odmieniać w momencie, kiedy dusza twoja, twoje ego zaakceptuje ten stan, który jest teraz. Bo czasami dusza też może tam, wiecie, może nas zdrygać, ale to jest wszystko pokierunkowane tym myśleniem ego. Ale w momencie, kiedy zaakceptuję, okej, dobrze, mam tak jak mam, jest to moja lekcja, jest to moja nauka, to się, kochani, wszystko odmieni. To się ponaprawia. I wtedy zacznie dziać się nowe, bo jak będziemy stawiać sprzeciw i bunt i karta poleciała, życie, kochani, karta życie dzisiaj. Nie lękaj się, dokładnie, nie lękajmy się żyć, bo to życie jest nam dane po to, abyśmy wzrastali, aby dusza wchodziła na kolejne poziomy, aby doświadczała, aby przeżywała, aby odpracowała nasze odcinki, odcinki, uczynki, już te odcinki życia też, tak, dokładnie. Ale już teraz dokładnie wiecie, że w tym życiu żyjemy, na, pracujemy na swoje przyszłe życie. W tym życiu to, co się wszystko dzieje tutaj, już świadomie możecie sobie zbudować karmę.
Uczynek, który był zrobiony nieświadomie, tak? No zdarza nam się nieraz coś tam odwalić, ach, nie pomyślałam. To się tak, wiecie, no nie liczy trochę, ale to, co robimy świadomie i wiemy, że to nie jest zgodne, zgodne z, zgodne z moją naturą, robię sobie wbrew przeciw sobie też. Wiecie, takie nawet nieodpowiednie odżywianie się, to też jest robienie wbrew sobie. To jest też niszczenie swojego ciała, więc tu jest też może przyjść do nas na przyszłe życie karma ciała. Więc dbajmy o nasze ciała, dbajmy o siebie. Znaczenie karty życie. Możesz być pewien, że życie ma wobec ciebie dobre zamiary. Żyj swobodnie i beztrosko. Lęk nigdy nie jest dobrym doradcą. Nie pozwoli ci się rozwijać. Wręcz oddala cię od twojego pięknego potencjału. Anioł życia mówi ci, nie martw się, bo ktoś się o ciebie troszczy. Wiecie, to słowo nie martw się, to martwienie, to w ogóle też wyrzucamy z naszego języka, bo jeżeli się o coś, o kogoś martwimy, to to coś, kogoś czynimy martwym, wysyłamy martwą energię i umartwiamy tą, to zdarzenie, tego człowieka. Więc lepiej troszczę się o ciebie, troszczę się, żyj swoim, żyj swoim życiem każdego dnia pełnego radości i wiary. Wszystko przebiega zgodnie z najwyższym planem, planem Twojej duszy. Złoty impuls. Dziś poproś anioła, aby ozdobił Twoje życie pięknem, światłem oraz miłością i przeżyj dzięki temu wyjątkowy złoty dzień, który obdarowuje Cię życiowo jako cudowny, indywidualne doświadczenia, jako cudowne, indywidualne doświadczenia. I widzicie, no bez okularów się już nie da, nie? A gdzie mam okulary? Tu. A jeszcze kawałek nam zostało. Z ręką na sercu zwróć uwagę na otaczające Cię piękno życia, na przyrodę, drzewa, kwiaty, kamienie. Być może dziś świeci słońce i dzięki temu wszystko dookoła wydaje się jeszcze piękniejsze. Odkryj w swojej codzienności cud życia. Tak, kochani, ten cud życia to jest wdzięczność za wszystko, co nas otacza. Wiecie, kiedy nie jesteśmy wdzięczni za małe rzeczy, to za te duże rzeczy też nie będziemy potrafili być wdzięczni. Bądźmy wdzięczni za to nawet, że nam woda w kranie leci. O tym opowiem jutro, o wdzięczności, za co być wdzięcznym. A tymczasem, kochani, mamy świetny kurs, jak kto woli, a jak kto woli wyzwanie. Wdzięczność, klucz do magicznego życia. To już jest wyzwanie, to już jest nawykowe. To jest... Yy... Warto przez to przejść. Podepnę to zaraz w opisie, podepnę to w komentarzu i zajrzyjcie tam. Wdzięczność, klucz do magicznego życia. Warto to zrobić przez dwadzieścia jeden dni, żebyśmy nabrali nawyku. Przytulam Was, życzę cudownego czwartku. Magda.